No i mamy restaurantę z telewizją. Ale dosyć drogo. Zupy po 15 dolarów, a drugie danie od 14 do 20. Także to tanio, to nie mówię o jakimś jedzeniu takich tych, no, te robaczki wodne, inne historie, no ale generalnie takie są ceny. No, pies jest obłędny. Także tutaj właśnie mariscos, proszę bardzo, to mariscos 18 dolarów, 16, takie historie, a zupy po 15 dolarów takie czy takie. Okay, muchas gracias, señorita, señora, señor. Ok, gracias. Ja zamówiłem tę cerveza Balboa. Tu macie Państwo tak z grubsza. Z grubsza. Z grubsza. Tak. No jeszcze raz wracamy do psa, bośmy na nim zaczynali. Perro caliente, czy nie jest caliente? Jeszcze się pytałem, czy mają caliente perro, czyli hot doga, ale mówią, że nie mają. No, kończymy na perro.